No dzień dobry, dzień dobry moje kochane barany. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego piątego kwietnia do pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także mówię to szczególnie do moich nowych widzów. Zajrzyjcie do opisu pod filmem, będę bardzo, bardzo wdzięczna. E, no i co, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Mm, Okej, lecimy, barany. E, Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? Oraz karta opiekuńcza jeszcze dla Was na ten nadchodzący tydzień. Karta opiekuńcza. Mhm. Spokój. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Mhm. Dobra. No i co, kochani? Lecimy. Talia dopowiadająca jest. Ok. E, wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Uuu, as buław. No, kochani, zwarci i gotowi na rozpoczęcie nowej przygody. Jakby nie patrzeć. Asy zawsze przynoszą coś nowego. To są nowe początki, nowe pasje, nowe namiętności, nowy płomień, że tak powiem, się budzi w Was. Mówię budzi, ponieważ as buław jest na razie iskierką. Trzeba podsycić ten ogień, żeby coś tu urosło. No ale kochani, coś tutaj może się dziać u Was. Może to być jakiś nowy projekt, nowe hobby, jakaś nowa pasja, w którą zechcecie tutaj włożyć energię. Jeżeli jesteście singlami, może to być nowo poznana osoba, która no, rozbudzi Was na wszelkiego rodzaju namiętności i ten żar e, wewnętrzny. Mm, kochani, to może być rozbudzenie ponowne namiętności w związku, to może być chęć e, eksplorowania razem jakiejś przygody w związku, spróbowania czegoś nowego. E, także, kochani, no, nowa iskra na horyzoncie, nowa iskra. Jesteście gotowi, żeby tutaj coś poeksplorować. Co to będzie? No, zobaczymy dalej być może, ale moje barany są w swojej energii, więc super. E, co miłego się może wydarzyć? Mhm. Siódemka buław. Kochani, uda Wam się coś obronić. Uda Wam się obronić siebie, swoje stanowisko, być może swój punkt widzenia, swoją rację. E, być może Um, uda Wam się odepchnąć jakąś konkurencję, yy, pokonać jakąś konkurencję, kochani. Także coś tu chodzi z obroną, utrzymaniem stanowiska, utrzymaniem swojej pozycji. Zobaczmy, o co chodzi z tą siódemką buław. Siódemka buław, siódemka buław. Mhm. Kochankowie, możecie mieć tutaj z jakimś bliźniakiem do czynienia, nie musicie. Kochankowie też jest kartą wyboru, ale jest energią też bratnich dusz, tak? Związku. Królowa kielichów, rak, ryby, skorpion. Mhm. I rycerz pentakli, na spodzie król kielichów. E, powiem Wam, kochani, że może chodzić o jakąś sytuację związkową. Może chodzić o jakąś sytuację związkową, ponieważ mamy tutaj króla i królową kielichów. Więc, kochani, jeżeli jesteście w stałej relacji, w stałym związku, może chodzić o jakąś inwestycję w coś, bo mamy tutaj tego rycerza pentakli. Być może właśnie w ostatnim czasie staliście przed wyborem. A propos właśnie inwestycji w swój związek, w otoczenie, w dalszą drogę, którą podążacie. I wygląda na to, kochani, że Wy mieliście jakiś punkt widzenia, a być może partner, partnerka miał całkiem inny. Jeżeli tak właśnie było, kochani, uda Wam się wygrać w tym tygodniu i wyjdzie na wasze, że tak powiem. Osiągniecie to, czego pragniecie i uda się pójść dalej, zainwestować w to, czego pragniecie. Dla części z Was, kochani, może to być taka sytuacja, że E, no jakby to powiedzieć, <laughs> Jeżeli jesteście zainteresowani jakąś osobą, jesteście singlami, ale jesteście zainteresowani jakąś osobą i przez dłuższy czas być może właśnie mm, staraliście się tą osobę, zabiegaliście o tą osobę w jakiś sposób, tak? No to, kochani, mam wrażenie, że w tym tygodniu uda Wam się po prostu przełamać jakieś lody i w końcu zabrać tą osobę być może na randkę. Coś pójdzie do przodu, tak? Uda Wam się po prostu osiągnąć to, o co długo walczyliście. Oczywiście to też może być druga strona, kochani, że mm, ktoś o Was zabiegał, długo się broniliście przed tą osobą, e, raczej tak e, trzymaliście tą osobę na dystans, były granice, były różne takie właśnie, mm, no takie no niekonieczne chęć takiego otwarcia się od razu. No ale kochani, wygląda na to, że em, sprawy ruszają do przodu. Może trzymaliście tą osobę na początku na dystans, bo nie byliście pewni, czy można zaufać tej osobie, czy to nie jest jakiś taki figlarz, figlarka i tak dalej, czy, czy to jest coś z przeznaczenia, czy też nie. Ale wygląda na to, że tutaj te sprawy idą zdecydowanie do przodu. Ktoś tu się otwiera na kogoś, e, rodzi się miłość, rodzi się takie porozumienie dusz, e, no i, e, i zaczyna się inwestycja. I zaczyna się, kochani, inwestycja z tym rycerzem pentakli. No, ciekawe, ciekawe. Mhm.
Dla części z Was jeszcze wspomnę, o właśnie, bo to niekoniecznie muszą być dwie osoby, król, królowa kielichów. To może być Wasza część żeńska energii i męska energii. I tak myślę, kochani, że część z Was być może właśnie o coś starała się biznesowo, stała przed jakimś wyborem albo chciała zrobić coś po swojemu, o bardziej w tą stronę. Chcieliście zrobić coś po swojemu, ale inni Was atakowali, że to się nie uda, że, że nie wyjdzie, albo że lepiej zrobić coś inaczej i tak dalej, ale Wy twardo staliście przy swoim, przy swojej racji. Nie daliście się, że tak powiem, zwieść tutaj innym, nie, da, nie, nie zmiękliście, byliście twardzi w tym swoim postanowieniu. I wygląda na to, że ktoś tu, że tak powiem, może Wam odpuścić w tym tygodniu i dać Wam w końcu zielone światło, żeby ruszyć w jakimś konkretnym kierunku, w którym, no gdzieś tam, do którego ciągnie Wasze serducho, tak? Wy intuicyjnie czujecie, że coś tutaj wyjdzie do, na dobre, że coś wyjdzie dla Was korzystnie, jeśli chodzi o finansowe aspekty i utrzymujecie swoją pozy- pozycję i w ten sposób um, tą wytrwałością swoją um, mówię, dostajecie zielone światło z zewnątrz, być może właśnie od e, szefostwa, od kierownictwa. Może to być związane z tym asem buław, kochani, że tutaj chcecie zrobić coś na nowo, od nowa, od zera, jakimś swoim własnym sposobem. To jeżeli tak jest, kochani, to w tym tygodniu będzie informacja, że osiągnęliście jakiś swój cel. Mhm. Dobra, na co uważać? Zobaczmy, na co uważać. Królowa Pentakli. Kochani, Królowa Pentakli mówi mi przede wszystkim też o finansowych aspektach. Też uważajcie, w co inwestujecie w tym tygodniu. Nie rozwalajcie kasy na lewo i prawo, ponieważ może być konieczność zaoszczędzenia albo zainwestowania jakichś tam grubszych pieniążków na przyszłość, więc tutaj też uważajcie na wydatki. Ale Królowa Pentakli też dla mnie jest taką opiekuńczą energią. Um, Więc przede wszystkim zaopiekujcie się sobą, tak? Może za dużo dajecie od siebie innym, za dużo, nie wiem, dzieciom, rodzinie, przyjaciołom, w pracy i tak dalej, a czuję z tą Królową Pentakli, że za mało przyjmujecie, za mało um, opiekujecie się sobą, swoimi emocjami, swoją też fizycznością, ponieważ pentakle to jest fizyczność, to jest ciało, to jest, um, to jest to, co jest materialne, że tak powiem. Wasze ciało jest materialne. Zapytajcie się siebie, czy, czy dbacie o dobrą dietę, czy dbacie o dobry sen, czy dbacie o aktywność fizyczną, bo mam wrażenie, że tutaj może ewentualnie coś nie domagać, bo za dużo mówię, albo jesteście zainteresowani innymi, albo za dużo jesteście zainteresowani jakimiś projektami, pracą, jakimiś innymi aspektami, no i nie dbacie o siebie pod względem właśnie fizycznym. Dla części z Was może będzie tutaj jakaś konieczność zrobienia jakichś wyników, badań, tak, żeby sprawdzić, czy tam aby na pewno wszystko, wszystko gra, tak. Ale mówię, nawet jeżeli nie czujecie, że jakieś tam dolegliwości konkretne Wam, no, że, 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 no, że macie jakieś tam konkretne dolegliwości, jakieś bólowe i tego typu rzeczy, to bardzo Was proszę z tą Królową Pentakli, zwróćcie uwagę właśnie na, na tą swoją fizyczność, tak? Dieta, ruch, sen, to są podstawy, że tak powiem. Mhm. Mniej śmieciowego żarcia, więcej warzyw, więcej owoców, więcej takich nieprzetworzonych rzeczy, tak? Mm. Więcej czasu też na łonie natury. To będzie to, co um, przyniesie Wam dużo korzyści. Nie tylko w tym tygodniu, ale ogólnie. <laughs> Dobra, co w miłości zobaczmy. Miłość, no mamy arcykapłana, kochani, pięknie. Możecie mieć tu z jakimś bykiem do czynienia, ale arcykapłan dla mnie to jest wejście na wyższy poziom. To jest dla mnie karta małżeństwa, związku, stabilizacji, rozwoju. To jest dla mnie karta osoby bardzo dojrzałej, która dużo w życiu przeszła, która ma doświadczenie, która kieruje się takimi tradycyjnymi wartościami w swoim życiu. Także to może być wasz partner, partnerka, może to być też ktoś, kto um, wkroczy właśnie w wasze życie, jeżeli jesteście singlami. Zobaczmy tego arcykapłana. Mhm. Wejście na wyższy poziom w związku, stabilizacja. Mhm. No, dziesiątka pentakli, kochani, pięknie. Uh, coś mi wyleciało. <gasps> Dziesiątka kielichów, wow! Moi drodzy. Wow, i wieża, i wieża. E, I znowu arcykapłan na spodzie. E, powiem Wam tak, kochani, dla części z Was, jeżeli jesteście w stałych związkach, ale nie, nie takich formalnych, może Was w tym tygodniu zaskoczyć propozycja małżeństwa albo zamieszkania razem, albo jakiejś formy stabilizacji. Kochani, mamy dwie najpiękniejsze dziesiątki w tarocie, czyli dziesiątkę pentakli i dziesiątkę kielichów, więc wygląda na to, że jeżeli ten związek nie jest jeszcze taki formalny, to zdecydowanie w takim kierunku idzie. Umocnienia, stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa, założenia rodziny, zamieszkania razem, jeśli jeszcze nie mieszkacie. I tutaj ta informacja ze strony właśnie partnera, partnerki, właśnie a propos waszej przyszłości, może Was tutaj nieźle zaskoczyć. A jeżeli to Wy chcecie tutaj stabilizacji, to zaskoczycie tym partnera, partnerkę, ale widzę tutaj naprawdę piękne zakończenie, podjęcie decyzji w kierunku właśnie rozpoczęcia nowego etapu w Waszym życiu, w kierunku stabilizacji, w kierunku mm, takiego zacieśnienia więzów i zbudowania stabilnego związku naprawdę na solidnych, fajnych fundamentach. Także, kochani, Wasz związek zdecydowanie się wzmacnia tutaj. Jeżeli jesteście w formalnych związkach, kochani, wygląda na to, że tutaj jest jeszcze level up, coś, coś, coś ewoluuje, coś jest więcej, coś może Was tutaj zaskoczyć. Może propozycja, nie wiem, zbudowania domu, kupna mieszkania, em, może kolejny członek rodziny się pojawi, bo mamy tutaj dużo, że tak powiem, dzieciaczków, e, więc, więc może jakiś kolejny członek rodziny się pojawi, e, albo pierwszy członek rodziny, jeżeli, jeżeli nie macie jeszcze dzieci, e, dzięki czemu Wasza rodzina wzrośnie, wzmocni się.
E, może to być, nawet jeżeli nie chcecie dzieci, nie planujecie dzieci, kochani, widzę tutaj też dużo zwierząt, więc może Wasz partner, partnerka w tym tygodniu przyniesie Wam, nie wiem, jakiegoś kotka znalezionego albo pieska adoptowanego, czy coś w tym stylu i to poszerzy Waszą rodzinę i da Wam takie poczucie, że macie się kim zaopiekować, em, podzielicie obowiązki między siebie, tak? I dzięki temu Wasza relacja też się wzmocni. To może być tak proste właśnie, jak, jak że tak powiem, nowy członek rodziny w formie czworonoga dla Was. Em, Jedno jest pewne, będzie tutaj jakieś zaskoczenie w tym tygodniu, jakaś niespodzianka, e, która jeszcze bardziej umocni Waszą relację, jeszcze bardziej umocni Wasz związek, więc naprawdę piękna energia. No a kochani, jeżeli jesteście singlami, no to Was coś pierdyknie w tym tygodniu. Jakiś piorun z jasnego nieba, grom z jasnego nieba. Mocno byk nam się zarysowuje, więc możecie poznać jakiegoś byka. Zwierzą mamy też skorpiona, energię skorpiona, ale kochani, zdecydowanie jest to jakaś nowa miłość, nowa osoba, w która wkracza w Wasze życie. Możecie się poznać z tą osobą gdzieś na jakiejś wyprawie, wycieczce, nie musicie. Gdzieś bardziej widzę na łonie natury, spacerze, jakby nie patrzeć, wiosna, ciepło się robi. Może właśnie weźmiecie moją uwagę do serca i pójdziecie gdzieś do jakiegoś parku, lasu na spacer i w ten sposób właśnie się poznacie nad jakąś rzeką, wodą. Ale kochani, no walnie Was, walnie Was i powiem Wam, że to może być ten jedyny, to może być ta jedyna. Mhm. Zdecydowanie jest to piękny potencjał. Osoba o tradycyjnym podejściu do życia, która nie chce się bawić, zabawiać i tak dalej, która myśli konkretnie o, e, o miłości, o, o relacjach, tak? Która chce stabilizacji, która chce poczucia bezpieczeństwa. Mm. No i kochani, to do Was idzie. Zdecydowanie, zdecydowanie nadchodzi. Dobra, zobaczmy co dalej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Król buław, wasza energia, czyli energia działania, planowania, strategii, e, ruszenie, ruszenia za swoimi pasjami, namiętnościami, tak? Ten wewnętrzny ogień. Możecie też mieć do czynienia z kimś innym z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Zobaczmy, o co chodzi z tym królem buław. Król buław, król buław, król buław. O! A, czwórka buław. Okej, super. Paź kielichów. Mm, i dwójka kielichów. Kochani, być może właśnie jeżeli padnie, padnie jakieś magiczne pytanie ze strony partnera, partnerki, jeżeli nie jesteście jeszcze w formalnym związku, to będziecie tutaj informować znajomych i przyjaciół i rodzinę, że właśnie niedługo ślub, że są zaręczyny, że, że będzie pojednanie. I kochani, powiem Wam tylko tyle, że z tą piątką buław dużo osób może być zaskoczonych. Może nie wszystkim się to do końca spodobać, szczególnie jeżeli macie kogoś takiego w swoim otoczeniu, kto nie do końca toleruje waszego partnera, partnerki, może tutaj się pojawić jakiś taki konflikt, no ale summa summarum mamy stabilizację, więc wszystko idzie we właściwym kierunku. Może być też tak, kochani, że faktycznie jeżeli mm, planujecie jakieś zaręczyny, ślub z osobą, którą kochacie, z którą jesteście szczęśliwi, a jest wśród Waszych znajomych ktoś, kto nie do końca się um, zgadza z tą relacją, um, przyjmuje to do wiadomości, wiecie, cały czas powoduje jakieś konflikty, to może być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec nie musi, to w tym tygodniu może być konieczność u Was odcięcia się od tej osoby, żeby, żeby zachować ten spokój, żeby zachować um, to szczęście i ten, no właśnie, zapanuj nad chaosem, właśnie o to chodzi, taki no, ten spokój wewnętrzny, dokładnie, żeby ta osoba wiecznie nie komplikowała Wam życia, tak? To to jest może dla, nie, dla nikogo, ale taki przekaz mi stąd wyszedł. Ehm, kochani, jeżeli to nie Wy się hajtacie, może ktoś z Waszych przyjaciół, znajomych. Mam wrażenie, że ten ślub niekoniecznie będzie w przyszłym tygodniu, ale tu chodzi o jakieś planowania. I może być tak, kochani, że ktoś z Waszych bliskich, ktoś z Waszych znajomych będzie prosił Was tutaj o pomoc w tym planowaniu i strategii, ponieważ to jest Wasza energia, energia Króla Buław, czyli działania, załatwiania, kombinowania różnych rzeczy. Może być właśnie jakieś spięcie, starcie, a propos gdzie, co, jak, tak? Może ktoś mieć jakiś problem po prostu i Wy będziecie tą osobą, która będzie rozwiązywać te konflikty, która pomoże się zdecydować na coś konkretnego albo znajdzie jeszcze jakieś inne rozwiązanie, które będzie satysfakcjonujące dla obu osób, tak? Dla wszystkich, że tak powiem, zainteresowanych. Także dla części z Was może to być kwestia po prostu planowania jakiegoś wydarzenia, ślubu, uroczystości, urodzin, em, nie wiem, komunii dla części z Was, coś w tym stylu. Planowanie jakiejś uroczystości, gdzie się więcej osób zbiera. Z tą dwójką kielichów mam mocne takie przeczucie, że chodzi o wesele, ale nie musi. Dwójka kielichów też mówi o tym, kochani, że w tym planowaniu, działaniu, załatwianiu też żebyście byli otwarci na współpracę z innymi, otwarci na e, komunikację z innymi i na, otwarci na to, jakie spojrzenie inni mają na tą sytuację, jakby chcieli, żeby to wyglądało, tak? Żeby nie podować, powodować też niepotrzebnych konfliktów. Mhm. Dobra, to co? Lecimy dalej. Praca i finanse. No tu mamy rycerza mieczy, kochani, czyli jakaś szybka akcja, e, wiadomości. Ym, tak jak mówię, dla części z Was tutaj zielona lampka do działania, że możecie z czymś ruszyć, działać, coś załatwić. Ym, Rycerz mieczy też, kochani, czasami mówi o takich konfliktowych sytuacjach, więc też uwa- uważajcie na, na swój język, nie wchodźcie w niepotrzebne konflikty, szczególnie jeżeli nie macie wszystkich informacji. Nie udawajcie, że wiecie, zjedliście wszystkie rozumy, że tak powiem, bo może okazać się, że czegoś nie wiecie, albo co, czegoś nie doczytaliście, albo coś się zmieniło w przepisach, cokolwiek, tak? Także tutaj też uważajcie, żeby... Mm, żeby być otwartym na komunikację, a nie na kłótnie, nie na spięcie. Zobaczmy tego rycerza mieczy.
Mhm, rycerz mieczy, rycerz mieczy. Mhm, okej. Trochę dużo. Jeszcze raz. O, dziękuję. U, i rycerz buław. No, kochani, tu mi się wydaje, że się szykuje jakieś spięcie. Aha, aha, dokładnie. Z osobą, z którą... Wiecie, co z tą szóstką kielichów traktujecie jako bardzo dobrego przyjaciela. Może to być nawet członek rodziny, jeśli prowadzicie jakiś swój biznes i coś w tym stylu. E, kochani, tu jest potrzeba jakiejś zmiany, wyjścia poza jakieś ramy, poza mm, jakieś schematy. Bo mam wrażenie, kochani, oczywiście to nie musi być wasza energia, ale będę się zwracać do was, to może być energia drugiej osoby. Ktoś tu siedzi za bardzo w jakichś ramach. Ktoś tu ma jakąś swoją wizję, ale też em, niekoniecznie może chodzić o wizję, może chodzić też o takie stare podejście do spraw, że to się robi, na przykład, nie wiem, pracujecie w jakiejś firmie, gdzie cały czas, nie wiem, wykonujecie jakąś pracę według jakiegoś danego schematu, tak? I okazuje się, że ten schemat nagle przestaje działać, ale wy dalej utrzymujecie, że tak powiem, się tego schematu, bo tak ma być, bo tak jest w papierach, bo tak coś tam, bo tak jest zawsze wykonywane. Wiecie, o co chodzi. Chodzi o taką e, strefę komfortu, w której jesteśmy. I ta strefa komfortu i to takie zamknięcie w tych właśnie ścianach może spowodować właśnie w tym tygodniu, kochani, jakiś konflikt. To może być z waszej strony, to może być ze strony kogoś innego. Tutaj właśnie... Ym, weźcie to, że tak powiem, pod siebie. Ale jest to osoba Wam bliska z tego, co widzę. Dobry przyjaciel, dobra, dobra duszyczka, mówię, może członek rodziny, ktoś, z kim długo współpracujecie, z kim macie, um, kto zawsze jest taką też pomocną ręką dla Was, e, albo Wy jesteście pomocną ręką dla tej osoby. Widzę tutaj trygon powietrza i trygon ognia. Ogień podejrzewam, że Wy, ale to też może być ktoś inny, czyli inny baran, lew bądź strzelec, ale też mówię, trygon powietrza dwa razy, bliźnięta waga wodnik. To może być taka osoba. I uważajcie, kochani, bo w tym tygodniu może dojść do spięcia z tą osobą a propos właśnie tych wykonywanej pracy, a propos tych schematów, a propos um, jakiegoś sposobu działania, który należy zmienić, żeby wejść wyżej. Tu jest potrzebna decyzja, kierowanie się logiką i odcięcie od pewnych rzeczy i pójście właśnie jakąś nową ścieżką, kochani. Spróbowanie czegoś zrobienia inaczej. Spróbowanie um, spojrzenia na jakąś sytuację z innej perspektywy, tak żeby znaleźć inne rozwiązanie, nowe rozwiązanie, które będzie korzystne dla obu stron, dla Waszej firmy, dla Waszego rozwoju, dla tej sytuacji, tak? Także nie trzymajcie się też tak twardo jakiegoś konkretnego schematu. Starajcie się rozwijać, dowiadywać nowych rzeczy, może zasięgnąć z tym, z tym arcykapłanem, zasięgnąć rady kogoś bardziej doświadczonego, kogoś, kto się zna na rzeczy, tak żeby poszerzyć te informacje i, i, i mówię, i żeby ta zmiana mogła nastąpić, tak? Nie, nie wchodźcie, mówię, w niepotrzebne konflikty, bo tu jest, to jest główne sedno, że tak powiem, tej sprawy. Hmm, ponieważ te konflikty będą wynikać z jakiegoś nieporozumienia, niedoinformowania albo takiej właśnie takiej zatwardziałości, że tak powiem, w, w, w wykonywaniu jakichś spraw, rzeczy. Mhm.
Dobra, zobaczmy radę dla Was. No właśnie, mamy maga, przepięknie, kochani. Mag, oczywiście zawsze będę to powtarzać przy magu, przede wszystkim pozytywne myślenie. Pamiętajcie, że z magiem jest to silna energia afirmacji, manifestacji, więc to, co myślicie, to, co mówicie, to można powiedzieć, że rzucacie zaklęcia, więc ważne jest, żeby to wszystko było w takim pozytywnym aspekcie. Przyciągajcie to, czego chcecie, a nie to, tego, to, czego nie chcecie. <laughs> Ale mag też mówi, że masz wszystkie elementy, żeby stworzyć swoje szczęście, żeby stworzyć swoją rzeczywistość, żeby osiągnąć to, czego pragniesz, tak? Więc ważne jest, żebyś skupił się na tym, co jest przed tobą, żeby to, żeby, żebyś skupił się na tym, co jest w tobie, że tak powiem, jakie masz moce, jakie masz zdolności, co możesz zrobić, żeby twój świat stał się piękniejszy, żebyś osiągnął jakieś swoje marzenie, żebyś osiągnął jakiś swój cel. Wszystko jest w tobie, więc uwierz w siebie, działaj i sięgaj po więcej. Mhm. Dobra. No i co, kochani, lecimy ze zwierzaczkiem. Yy, dzisiaj jest troszeczkę inna talia zwierzaczkowa, a mianowicie mamy Spirit of the Animals Oracle. Ale zwierzaczki to zwierzaczki, więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Ta talia jest troszeczkę inna, ale jest równie magiczna. Więc zobaczmy zwierzaczka dla Was. Tutaj będziemy sobie losować po jednym, ponieważ tam jeszcze pod zwierzaczkami są e, opisy danej karty. Więc mam nadzieję, że tak Wam się spodoba. <laughs> Co mamy? O, jacie, mamy wydrę morską. Przepiękne, zobaczcie na te wyderki. I mamy szczęście, szczęście, po prostu szczęście. Um, bądź mistrzem takiego radosnego życia. Porzuć oczekiwania i ciesz się każdym dniem. Porzuć um, takie zmartwienia, e, a zamiast tego wybierz miłość. Poddaj się falom, czyli widzicie, płyń z prądem, tak? Mm. I tu jest ostatnia informacja, że szczęście w miłości jest z tym, co jest dla Was takim pewniakiem, tak? Czyli jeżeli czujecie się obecnie nieszczęśliwi w miłości albo nie macie miłości, kochani, to wiedzcie, że to szczęście w miłości jest Wam pisane, że Was nie ominie, że będzie we właściwym momencie. <laughs> Śliczne. Dobra. No i co, kochani, pytanie i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami od naszych aniołków kochanych. jeden, dwa i trzy. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby wybrać y, kartę, która Was najbardziej przyciąga, to zatrzymajcie sobie filmik. Ja nie przedłużam, od razu odsłaniam nasze odpowiedzi. Odpowiedź numer jeden brzmi: zaufanie.
Odpowiedź numer dwa brzmi: w przeciągu roku. I odpowiedź numer trzy brzmi: sukces! Wow! No i ekstra! <laughs> Dobra, moje kochane barany, to by było na tyle. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i widzimy się za niedługo. Buziaki. Pa, pa.